Ale piękny wóz.
No zobacz, z tej strony.
Dzień dobry, panie Kazimierzu.
No, z tej strony zobacz, macie to koło, musiałem wszystkie szpilki tu opierdzielić, to fajnie, elegancko. Te szpilki wymienić, szpilki te musiałem uciąć, nowe pozakładać, rozumiesz?
A to nowe śruby są. Ale opona...
Dętkę nowe założyłem, bracie, no kurwa, dopiero będzie chodził.
Ale opona jest stara czy nowa?
Nie, no opona ma tyle lat, co i ten wóz.
Ale że ona jeszcze nie wybuchła?
O, widzisz, no skąd, no taka ma kurczę twarda, 3,5 atmosfera.
Ile tu jest nabite ciśnienie? Szok.
O,
A jaki to jest rozmiar? 20...
750. No. I wiesz dlaczego robiłem?
Kurczę, ale jakie kiedyś...
Bo mi wyrwało wentyl i poszedłem dętkę kupiłem.
Wentyl.
Pokażę ci, jaka to wentyl mi wyrwało. Tutaj, patrz. Wyrwało mi wentyl. O, widzisz?
A, no to już... Ale to by jeszcze naprawił.
I ja naprawię. Teraz naprawię. Ja sobie maszynkę nową kupię to i założę. Bo popatrz, ta dętka jest, to jest 850.
Ale to trzeba...
Ona za duża była, dlatego się pofałdowała.
Ale to... No właśnie.
No właśnie, ale ona jest dobra, bo jest, patrz, nie klejona nawet, patrzcie, elegancko, a gruba jest, zobacz. Zobacz, choć pomarszczona była, ale kurwa jest elegancka.
Ale to teraz pan stawił mniejszą?
No stawiłem teraz mniejszą, bo powinna być 700, ta by była za duża, nie? Bo ma 850 ona, nie? Tu gdzieś jest napisane. I dlatego pofałdowała się i te.
W drugą stronę, tam widziałem napisy.
No chyba tak. Jo.
Tu jest, o.
O widzisz, o widzisz, o widzisz. Tak.
8,25 na 20.
Na 20. Ja ją zrobię, bo to dętka jest gruba. Naprawdę jest dobra dętka. A ja kupiłem, bracie, gówno nie dętkę, bo jest bardzo cienka, rozumiesz?
Ale to jest Polska?
No ale innego wyjścia nie miałem, rozumiesz, tak? Zatem to zrobię, a mi jest wóz potrzebny.
Już teraz nie robią takich chyba grubych dętek.
No właśnie, nie robią. A to jest wyjątkowo, to macie, zobacz.
To jest dętka jak opona prawie.
Tak jest, tak jest, tak, nawet nie klejona jest. No to nie opłaci się maszynkę wymienić i zrobić?
I talk też pan dał?
Co?
Talk.
Talki trochę dałem, rozumiesz, niedużo, bo nie miałem, ale tutaj była talka, rozumiesz tego. I zrobię i o.
Tu jest producent. Polska jest.
No jak nie wiem, jakaś jest, ale...
Made in Poland, ale co za firma?
No widzisz. O, o patrz, o.
Degum? Polska to jest, ale to nie jest Stomil.
Polska. Ale mówię ci, dętka jest dobra, gruba i naprawdę jest, rozumiesz, no. A dzisiaj, kurwa, ja założyłem, bo nie miałem innego wyjścia, ale to cienkie takie, że wiesz, delikatne.
To pan kiedyś jeździł tym wozem z koniem?
No kurde, cały Jezus, ile ten wóz ma? Tak samo i tamten. Ile ten wóz ma? Z koniem jeździłem, kurwa, mać, ile konie ciągali ten wóz, rozumiesz, to że zakładki były, to człowieku. To jest masywny wóz.
Dyszel zrobiłem, co?
Ale wielki ten wóz jest. Wielki jest.
Wielki człowiek, jak tu naładuje po 3 tony, po 4 tony cementu czy cegieł, napierdzieliłem pełno, rozumiesz to, macie, nic się nie dzieje. Bo mam tu pozakładane dętki, pozakładane światła mam, wszystko mam, elegancko, nic mu nie brakuje. Hamulce ma tam, ma, jak się należy.
Ale to jest polski wóz chyba.
To jest zaraz po wojnie produkowany ten wóz. To ile jest po wojnie?
No to kupę lat.
No, 80 lat i ten wóz tyle ma. Zaraz po wojnie, bo to jest nie niemiecki, tylko jest w Polsce zbudowany jest, rozumiesz tego. To jest coś pięknego, człowieku, to nie do zdarcia.
Nie no, widać jakie dechy są grube.
No, jakie dechy, jakie podwozie ma, kurwa, ma człowieku. To widzisz, widzisz? No.
A tutaj do czego to było ta rura?
Ta rura się wóz, jak się chciałeś dłuższy zrobić wóz, jechałeś po zertki, to rozciągałeś go do końca, on się dłuższy robił i ładowałeś zertki. To gdzieś tyle. Człowieku. Widzisz? No. Zobacz.
To 100 mil, to są.
To jest, macie wszystko jest 7.
Ale te opony to są jakieś kurcze nieśmiertelne.
No.
Przecież te opony mają ze 40 lat.
No mają więcej, człowieku, te świetezy, no. Zobacz. Nic mu nie brakuje. Za taki wóz to trzeba zapłacić kupę kasy.
A...
Tamten jest, tam deski będę robił tamtemu, nie?
No.
Bo tam to jest, bo jest na szesnastkach. A ten ma 700. To jest masywny wóz, rozumiesz, możesz ładować. Zartek to, a go rozciągłem, nie? To drzewa naładowałem, kurwa, tak gdzieś tak full. Na przyczepę tyle nie naładuję, co na nią. Na ten wóz.
A takie duże koła to też były w samochodach? Czy tylko w przyczep, czy tylko w wozach?
Gdzie?
Kiedyś.
Kiedyś w samochodach też byli.
Były takie samochody na takich dużych kołach?
Tak, to byli też tak, <coughs> na dużych kołach. No nie. Jemu nic nie brakuje, rozumiesz. Jeszcze go wymaluję, wy tego człowieku.
Ja myślałem, że ono jest lakierowane, a to jest jakaś podłogowa deska chyba.
To jest podłogówka, deska, która rozbierałem chałupę i z góry podłogówkę, która ona była po niemiecka, te deski mają, bacie, Hitlera pamiętają, rozumiesz?
Po niemiecku.
Podłogówkę zerwałem delikatnie, nie? I z tego, tak była podłoga pomalowana, tam na górze, jak chałupę rozbierałem i z tego zrobiłem wóz.
No. Ale piękne deski.
No, bo to były te deski, wiesz, podłogówka pomalowana, to jest 30, człowieku, i z tego zrobiłem deski, bracie. A takich desek nie dostajesz, oni mają tyle lat, panowie.
Nie no, niektórzy właśnie mówią, że te poniemieckie deski są lepsze od tych, co są teraz.
No. Oczywiście, bo sam chodzi ten wóz, nie trzeba go kurczę tego.
Nie. Bo jak ma takie wysokie koła, to bardzo lekko się to toczy.
Letko idzie, letko co, słuchajcie, nic nie, piękna rzecz czy nie?
No strasznie.
No i teraz ja chcę jakiegoś tak samo kupić jakiś wóz i go wyremontować, bo ja lubię robić, rozumiesz, takie rzeczy stolarskie.
Piękna, takie na...
Oj, zobacz, światła, wszystko, wsio, jadę sobie, nic nie trzeba ruszać, macie, tak?
No.
Nie no, jak do traktora go nie trzeba rejestrować, nie?
No, nie trzeba go rejestrować. Światła ma, wszystko ma, odblaski ma, se pozakładam tu. No, o co tu chodzi, tak?
No tak.
Opony eleganckie, to ma. No, hamulec też ma, rozumiesz, jak będę, jak trzeba, to zobacz, o, sznureczek, trach!
Bo... Bębnowe, ale to kiedyś były te hamulce, jak koniem się jeździło gdzieś z górki, nie?
I to idzie. No oczywiście, jak koń ciągnął, nie, z górki, to miałeś linkę, dociągłeś sobie tutaj na tym, tutaj sobie przewierciłeś sobie ten i trach! Leciutko pociągłeś, koło stoi w miejscu. No.
Żeby konia nie wyprzedził wóz.
Lepiej, no właśnie, właśnie. No oczywiście, w tamtym tak samo, tamten mam tak samo tego.
<laughs>
Widzisz? No.
Ale to tylko z jednej strony bęben jest.
No i z jednej, tak.
Tam nie ma.
No. Także jakby chętnie bym kupił taki stary wóz i wyremontował.
No teraz ludzie takie remontują gdzieś w ogrodach, stawiają i w sadach jako dekorację.
Tak, ale to w ogrodach to nie może stać na deszczu, bo to musi stać pod wiatą, bo to drzewo.
No tak.
Drzewo zaraz tak, a te deski mają ponad 100 lat, jeszcze po niemieckie i zobacz, jak oni wyglądają.
Nie no, te deski to podziwiać.
No widzisz, jak oni wyglądają. Oni mają chyba 200 lat na tym chałupie.
Ani nic.
Jak ta chałupa stała, tak te deski są.
No tak.
No, chałupę rozebrałem, podłogówkę zerwałem delikatnie, wóz zrobiłem. Deski, żeby się nie zmarnowały. I zobacz. Jest? Jest.
Piękne deski. Piękne.
A teraz weź taką deskę, pomalowane jeszcze są elegancko, rozumiesz? To były pomalowane.
Zakonserwowane.
Właśnie w domu te deski były pomalowane.
To pan malował kiedyś?
No. Nie, to już to chyba za Niemca malowane było. No ja też malowałem, ale też były inna farba.
Nie no, tutaj widać jedna warstwa, druga warstwa.
Tak, tak, bo tam ktoś już malował, nie?
Kiedyś się malowało podłogi farbami.
Tak, a ja chałupę jak rozbierałem, no to mi było szkoda na ogień, człowieku, tu deski masywne, człowieku. No i okej, zrobiłem.
Dzisiaj się deski lakieruje, kiedyś się malowało farbą.
Tak, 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 widzisz. No i co? Bardzo dobre, masywny wóz. No oczywiście, to kurwa mać.
Piękny jest ten wóz. I tu jest do spięcia, to specjalna zapinka, żeby się nie rozszedł, jak ziemniaki albo brukiew się woziło.
No. Oczywiście, jak naładuję. Tak, tak, brukiew się woziło, ile ziemniaków się woziło, ile tu piachu się woziło, rozumiesz?
No piach to chyba by wyleciał.
Nie, piach nie, tam tylko się ukruszyło mi, tutaj piach nie wyleci. Ja woziłem.
Chyba trzeba jakąś folię albo plandekę dać.
No, no, człowieku. Co tutaj jest?
Ale to gdzie się piasek kopało?
Tu kiedyś kopałem tutaj za koło wyższe.
A, to każdy kopał gdzie chciał?
Tak, każdy kopał co chciał.
Na dziko.
No teraz już nie, no bo teraz nie.
Dzisiaj nie ma takiego.
Ale kiedyś w tamtych czasach to był piach normalny, było kopanie i każdy brał piach sobie, nie?
Kto chciał, ten brał.
To, tak, na budowę, na to, na to, na to, na to i to. Widzisz, dyszel zrobiłem, to nic mu nie brakuje, konik sobie jej tu ciągał, o, widzisz?
Tutaj był orczyk.
Orczyk, tak.
A tu były uprząż była.
A tu dyszel był, a tu dyszelki zakładałeś, jednego konia, dyszelki zakładałeś.
Nie, co tu uprząż była?
Dwa konie, dyszel zakładałeś.
Wiesz, i tu.
A tutaj co było?
Orczyki dwa, jeden koń ciągnął, drugi koń ciągnął.
No to po co jeszcze trzeci?
No. A po to trzeci, na co? Jak dwa konie ciągale, rozumiesz, to nie dyszę i orczyk, orczyk i szedł. No co tu chodzi, no.
Ale koń lubiał chyba z wozem chodzić, nie?
Co?
Koń z wozem lubiał chodzić.
No z wozem tak, konia nie mam, a wozy zostały. <laughs> Miałem trzy. Jeden sprzedałem takie, kurde, cztery, bo Zaleźniaka, wiesz, po niemiecki, to sprzedałem, bo szprychy polecieli, nie chciałem tam robić już. Ale jeden sprzedałem na szesnastkach, no i, a dwa zostawiłem sobie. No jeszcze temu deski zrobię, nie? To tam takie ma słabe, ale mu tam zrobię, rozumiesz, nie? Ale to jest masakra, człowiek.
Piękny jest.
No. Znaczy, co ty chcesz z tego woza? Znaczy, no.
Przepiękny wóz.
No jasne, że tak.
Pamiątka po dawnych czasach.
Same drzewo masz pod spodem, jakie zdrowe, jakie jest pomalowane, zakonserwowane, wiecie, no miodzio.
Dobrze, że ma rozkręcane felgi, to łatwo wymienić ten.
Tak. A felgi ma rozkręcane, to ja sobie, tak, tu to łatwo rozkręcę, zdejmę, puknę, rozumiesz, opona spaduje, zakładam dętkę i poszedł, no.
Nie trzeba jeździć na wulkanizację, żeby opony ściągać, bo taką oponę było cię...
No, no. Tylko to gdzieś mi to zgubiłem, to wiesz, tą nakrywkę, ale znajdę.
A.
Znajdę to, wiesz, to znajdę.
Jakby pan dał na wzór, to tokarz by zrobił, ale tu jest materiał potrzebny.
No, chyba tak. <clears throat> Jak znajomego znajdę tokarza, to mi odkręcę i weźmie i mi zrobi.
To jest ten, zaślepka taka, nie?
Jak zaślepka, ta, tu się wkręca elegancko, to na gwint, na gwint.
Korek. To na gwint jest? Nie zbijany. Bo są też wbijane.
Tak, nie, na gwint jest, odkręcę, to jest masywny, kurwa, wóz. To ile ma długości, człowieku.
No jest bardzo duży.
No, to macie, tak.
On ma ze 4 metry więcej ma.
No, więcej mam, zobacz. 4, prawie 5, 4,5 metra, 5. No, a jak go rozciągnę do końca, nie? O, patrz, tam odblokuję, no, do tyłu cofnę.
No.
Kurna, tu, to zobacz. Ja pierdolę, ty, tak. To ja mogę, macie, wozić dłużycę,
No ale deski się przecież nie rozejdą.
a to deski ja zwalam.
Aha.
I to same zostają kunice. Same kunice, deski zwalam, rozciągam go i dłużycę kładę, nie?
A miał pan drągi do woza?
No pewno, że miałem.
Jak się siano woziło albo słomę?
O Jezus, kochany, drągi, kurwa, to ja miałem, macie, jak się rozłożyło, jak się nałożyło, to drągi tylko strzelały. Ale kurwa szły. No, że, tylko że trochę mi tego żałuję, że ich kurwa pocięłem.
Ale jak te drągi były tu zrobione, że koła są tak wysoko, to...
Tak, tu drąg idzie, potem idzie tak, drąg idzie, nad kołami, tu drąg idzie, nie, a tu pusto jest.
Aha, nad kołem.
I tak, tak to ładnie było, wyglądało te drągi, to wiesz co, głowa mała.
Ale to były pan robił, czy po niemieckie?
Po niemieckie były.
A.
I żałuję tylko, kurwa, że tego, bo mogłem ich zostawić, nie? Jego. A tak to nie, no.
Człowieku, ten lat ma 80 lat, ten wóz ma 90 po wojnie od razu tak, to ile jest po wojnie już, tak?
No jest, jest.
No to 80 lat macie wóz taki jak był, taki jest.
80 lat.
Bo zaraz po wojnie dlaczego go tam ściągali to wszystko.
No kiedyś to w każdym podwórku był wóz.
No, obowiązkowo, czy był niemiecki, żelazny, czy był ten. No czym było wozić? A na tamtych czasach tylko konie, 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 konie odgrywali rolę.
No tak, przecież
Tylko tak? Tylko w polu koń, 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 koń.
nikt traktorów, samochodów nie miał.
Bez konia nie małoby życia.
No nie.
No, a dzisiaj konie idą. Koniec.
Na rynek się jeździło, do miasta koniem, do kościoła koniem.
Na rynek, idą się pieprzyć, tak. Ale koń był na codziennym tego. I zapierdalały 7 hektarów, jak ojciec, 15 hektarów, 4 konie, kurczę, mać, trzeba było zapierdalać i jeździć.
To ile miał wozów ojciec?
No, ojciec miał 2 i 4 konie.
Aha, i dwa wozy.
No, tak, 2 wozy, żelaźniak, potem ten po niemiecki ten żelazniak był drabiniasty, na takim w drabinie był, nie miał drągów. Potem ten taki jak ten gumo, ten, drągi były zrobione i to się macie na 2 woziło. No. Znaczy, i 4 konie na zmianę. Do obiadu 2, po obiedzie 2. I macie czy stopę wiązałce, czy kurde mać w kosiarce, czy kurde mać w garściówce, czy to wszystko chodziło, rozumiesz, gdzieś. No, tamte czasy, no i no i a teraz to widzę.
Piękne to były czasy. <laughs> Ale do dziś wóz służy.
Muszę go wepchać. Ile on już ma, człowieku? Pięknie wygląda. Do Słupska nim jeżdżę, towar przywożę, rozumiesz to? Wszędzie jadę nim. Macie. Na wesele jadę, rozumiesz? Na wystawę jadę. <laughs> Gdzie się da? <laughs> Rozumiesz? No. Macie, także no widzisz. No. Nic mówię, ładnie wygląda, tego pomalowany. Jeszcze będę koła.
Nawet się nieraz widywało, że pod kombajn wozami podjeżdżali. Z koniem.
Oczywiście! No a jak? Sypało się.
Ale konie się nieraz bały kombajnu, czy nie?
No, konie się... Nie chcę, bo mu okulary jak koń ma, nie? To tak się nie... To zależy jakie konie, bo są płochliwe i nie... To, że ojciec miał takie ciężkie konie, wiesz, takie ciężkie.
No.
Kloce w lesie zrywał, to kurwa koń ważył prawie tonę, kurde, ma nogi grube, kurwa, radzie, ja cię pierdzielę. To ten koń, rozumiesz, to wiesz co? Sagany zapalał na zaciąg, zaciągał. Sagany jeszcze, pamiętam te sagany, buch, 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 buch. Kurczę, sąsiad jeździł saganem w grochmalni, przyjechał do domu, nie mógł gruchę tam, podpalił, i tą gruchę nie mógł zapalić. To ojciec mówi, weź Leonie, podciągnij go. Dresia założył, rozumiesz, do ciągnika, buldoka, a Dreś się zapiął.
Bum, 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 chodzi. No.
A Sagan był tylko na korbę? On nie miał akumulatorów, nie?
Nie, do korby wyjmowałeś kierownicę, była taka zapadka, nie? Koło zamachowe chodziło, wkładałeś w koło zamachowe i kurwa go tak. Ale najpierw musiałeś gruchę podgrzać, dobrze, żeby, rozumiesz, by miał, rozumiesz, ciepło i bach, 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 jep! Właśnie, buk, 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 chodzi, bo miał, macie, takie pompkę podpompowałeś, rozumiesz, kurwa, pani.
Ale to był diesel.
No to, no jak, no?
No.
To mu tak chodził, o! Moja, twoja, moja, twoja, moja, twoja. <laughs> Pamiętam, bo ja się jak mechanikę robiłem w POMie, to że te buldoki, pamiętam, Sagany Zetory, Supry, pamiętam i te buldoki jeszcze trochę praktykę, kurwa, pamiętam jak dziś, kurczę mać. Widzisz? No, wskazówka była z boku, tu chodziła, bo jak odbił, to chodziła w lewo, a jak odbił, w prawo. Zależy, rozumiesz, trzeba było zgasić i odwrotnie.
Mhm.
Znacie. Chyba to tam w polu to taki ogień puszczali, a jak woziłeś snopki czy słomę między stertami, to sitko się zakładało do tłumika, nie? Znacie, zakładało, żeby iskry nie puszczał, rozumiesz? Bo bardzo...
Zobaczy pan, bocian leci do pana.
No.
Nie.
Także niestety, no... Te moje czasy to trochę wiem, kurde mać, na temat tych buldoków, na tych suprów.
Wiosna idzie.
No, także no niestety, no. Mam jeden wóz, drugi wóz, także jeszcze jeden bym wziął do remontu. Bo ja lubię, rozumiesz, kurczę mać, robić takie, bym elegancko zrobił, deski. Ja nie chcę to, no, ładnie, macie, można popatrzeć.
Przepięknie. Pięknie.
No.